Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał z najnowszymi informacjami na temat C P K. Premier Donald Tusk poinformował, że rząd przekaże trzy i pół miliarda złotych na prace związane z realizacją Centralnego Portu Komunikacyjnego. Jest to bardzo ważna decyzja, ponieważ przybliża to nas do powstania tej ogromnej inwestycji. Według niektórych mediów na taką decyzję premiera miały wpływ przeprowadzone audyty. Rząd przygotowuje się też do nowelizacji uchwały w sprawie programu inwestycyjnego związanego z C P K. Na co przeznaczone będą nowe środki finansowe i czy zarys projektu może się zmienić? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i udostępnienia materiału, ponieważ pomoże to znacząco w zwiększeniu zasięgu filmu. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu T V P info kropka P L pod tytułem Po audytach rząd weryfikuje plany dotyczące C P K. Autor artykułu nie podpisał się. Oraz artykuł na portalu polsat news kropka p l pod tytułem Ruch premiera w sprawie C P K. Przekaże miliardy złotych. Autorstwa pani Marty Stępień. Na początek przybliżę Państwu najnowsze informacje na temat C P K, a następnie szerzej omówię szczegóły projektu. Jak wypowiedział się premier Donald Tusk, którego wypowiedź czytamy na portalu polsat news kropka p l. Podjąłem decyzję o przekazaniu trzech i pół miliarda złotych w formie papierów skarbowych na projekt Centralnego Portu Komunikacyjnego, ogłosił premier. Środki te sfinansują związane z inwestycją przedsięwzięcia. Jak dalej kontynuował premier. Może jesteśmy mniej sprawni w propagandzie tego projektu, natomiast ludzie odpowiedzialni za niego podejmują pracę, a ja zapewniam kolejne finansowanie. Jak dalej czytamy na portalu polsat news kropka p l, trzy i pół miliarda złotych w formie papierów skarbowych przekaże premier na realizację Centralnego Portu Komunikacyjnego. Te pieniądze dofinansują spółkę, mówił Donald Tusk przed posiedzeniem rządu. Środki zostaną wykorzystane na prace projektowe związane z budową terminala, dworca kolejowego i węzła przesiadkowego transportu publicznego, strefy airside i landside oraz prace przygotowawcze do budowy portu lotniczego. Szef rządu zapowiedział także, że w trakcie posiedzenia rządu na wniosek ministra aktywów państwowych podejmie decyzję o przeniesieniu Polskiej Grupy Lotniczej, w tym P L L LOT, do Ministerstwa Infrastruktury. A skąd takie decyzje rządu? O tym informuje portal T V P Info. Jak czytamy, rząd nie rezygnuje z budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego.
Tak wynika z informacji opublikowanej przez K P R M. Po przeprowadzonych audytach do końca roku ma zostać przyjęta nowelizacja uchwały w sprawie programu inwestycyjnego związanego z C P K. Rząd wprowadzi też zmiany, jak podaje portal T V P Info. Zmiana ma być wynikiem między innymi audytów wewnętrznych w spółce, w ramach których dokonano weryfikacji drugiego etapu pod kątem jego urealnienia. Jednocześnie projektowana uchwała ma potwierdzić założenia przyjęte wcześniej w innych uchwałach dotyczących C P K, między innymi o koncepcji przygotowania i realizacji tej inwestycji. Zgodnie z zapisem w wykazie przygotowany projekt uchwały zawiera działania polegające na kontynuacji prac przygotowawczych i projektowych, rozpoczęciu i zakończeniu zasadniczych robót budowlanych związanych z budową C P K, a także kluczowych inwestycji kolejowych, drogowych i projektów komplementarnych związanych bezpośrednio z uruchomieniem lotniska. W projekcie uchwały mają się znaleźć informacje na temat zaplanowanych do osiągnięcia celów, harmonogramów realizacji oraz budżetów, a także określono sposób ich finansowania, w tym ze środków publicznych. Sądzę, że najwyższa pora przejść do szczegółów projektu i tego, co w przyszłości może powstać w ramach C P K. Jakiś czas temu informowałem, że spółka C P K ma już projekt budowlany. Niemal nie różni się od tego, który prezentowała poprzednia ekipa rządząca. Poznaliśmy jednak ważne szczegóły. Lotnisko obsłuży jednocześnie do sześćdziesięciu ośmiu samolotów. Ma zacząć działać w dwa tysiące trzydziestym drugim roku. Ministerstwo Infrastruktury przekazało, że gotowy jest projekt budowlany całego lotniska. To oznacza, że prawdopodobnie jeszcze w tym roku spółka C P K wystąpi o pozwolenie na budowę. Prace mają zacząć się za dwa lata i potrwać do dwa tysiące trzydziestego drugiego roku. Jak ma więc wyglądać Centralny Port Komunikacyjny? Wiemy już, że cały terminal pasażerski lotniska będzie miał czterysta pięćdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych. Cała bryła skupiona będzie wokół centrum przesiadkowego, łączącego kolej, lotnisko i dworzec autobusowy, z którego odchodzić będą pirsy, czyli ramiona prowadzące do konkretnych bramek. Bardzo ciekawe informacje czytamy w źródle. Co ważne, budowa C P K będzie etapowana. W pierwszej kolejności do dwa tysiące trzydziestego drugiego roku powstać ma lotnisko, które może obsłużyć około trzydziestu dwóch milionów pasażerów. Dla porównania w tym roku lotnisko Chopina obsłuży ponad dwadzieścia milionów. Co ciekawe, Marcin Horała, poprzedni pełnomocnik do spraw C P K, jesienią ubiegłego roku pod koniec rządów Prawa i Sprawiedliwości przedstawił plany budowy, z których wynikało, że lotnisko w pierwszym etapie będzie gotowe do obsłużenia do trzydziestu czterech milionów pasażerów.
Tamte plany są niemal identyczne jak te, które teraz przedstawiło Ministerstwo Infrastruktury. Na początku powstanie pirs północny, przeznaczony dla lotów dalekodystansowych oraz dwa pirsy centralne, które obsługiwać będą wymiennie loty do strefy Schengen i non-Schengen. W sumie znajdzie się tam sto czterdzieści stanowisk odprawy biletowo-bagażowej z możliwością szybkiego powiększenia do stu siedemdziesięciu. Jak podaje C P K, na godzinę będzie można obsługiwać około jedenastu tysięcy pasażerów. Widoczny na wizualizacji układ lotniska to wizja przyszłości. W pierwszym etapie powstaną trzy ramiona, zwane pirsami, ale architekci przygotowują dokumentację dla trzech kolejnych. Całe lotnisko będzie mogło być modułowo rozbudowywane, w zależności od potrzeb i prognoz ruchu lotniczego. Obecnie spółka oczekuje na decyzję lokalizacyjną. Gdy wojewoda mazowiecki da zielone światło, rozpocznie się proces ubiegania o pozwolenie na budowę. Symboliczną pierwszą łopatę będzie można wbić najprawdopodobniej w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, czyli za około dwa lata. Obecnie na terenie przyszłej budowy trwają rozbiórki pozostałych obiektów. O kolei w ramach C P K informowałem w poprzednich materiałach. Jednak warto nadmienić, że najważniejszą trasą w ramach kolei dla C P K ma być tak zwana linia Y, która połączy Warszawę, C P K, Łódź, Poznań i Wrocław. Jest to bardzo oczekiwana inwestycja, a pociągi w ramach kolei stu minut będą mogły jeździć ponad trzysta kilometrów na godzinę. Centralny Port Komunikacyjny, jeżeli powstanie, będzie największą inwestycją w historii całej trzeciej Rzeczpospolitej. Jeżeli plany się powiodą, Polska może czerpać ogromne przychody z powodu ruchu cargo, który będzie obsługiwać C P K. A pieniądze te mogą być ogromne. Zobaczymy, co dalej będzie działo się z projektem, ale widać, że coraz więcej informacji wskazuje na to, że C P K faktycznie powstanie. A wy co sądzicie na temat C P K i ostatnich wypowiedzi premiera? Bardzo proszę o zostawienie swojej opinii w komentarzu. Zachęcam jeszcze do obejrzenia materiału na temat trasy Via Carpatia oraz udostępnienia materiału na swoim wallu na Facebooku czy przesłania go znajomym. Z góry dziękuję. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.